Witam Was serdecznie, kochani. Przedpołudniowa pora. Akurat byłem w paczkomacie. Zamówiłem sobie nowego selfie sticka, dlatego że tamten służył mi no rok. To był od Blitzwolf firmy. Pokazuję serię, ktoś sobie może zatrzymać i, i jeśli będzie dobry, to Wam o tym opowiem i zachęcę do, do kupna. Ja kupiłem, od razu mówię, za swoje własne pieniądze. Nie współpracuję w ogóle z producentem. Tamten służył rok. Nie powiem, bo Blitzwolf jest dobrą marką. Dobra, otwieramy. Ale niestety mechanizm mi się po prostu urwał. Puściły plastiki te, które trzymają, yy, trzymają telefon. Tutaj taka karteczka z instrukcją obsługi. No to myślę, że tutaj chyba raczej nikt yy, z tego korzystał nie będzie. Tak zwany Quick Start Guide. Kabeleczek oczywiście do ładowania U S B zwykłe. I tada! Taki selfie sticzek. Tutaj jest folia ochronna, nie mylić, że się porysowało, rozbiło. Jest folia ochronna, będziemy później fajnie testować. Zobaczymy, jak to wszystko świeci. Na razie tylko unboxing selfie sticzka. O, tak. I zaraz zrobimy klatkę stop i wrócimy do dalszego nagrywania. Także po rozpakowaniu tak się to prezentuje. Jeszcze raz pokazuję symbol, gdyby ktoś chciał skorzystać. Pilocik oczywiście do używania można uruchomić, wiadomo, zdalnego. Kabeleczek i po rozpakowaniu tak się on prezentuje. Tutaj jest oczywiście lampa LEDowa. Przytrzymujemy dłużej i jest dwustopniowa lampa LEDowa. W tamtym miałem trzystopniową. Mam nadzieję, że będzie dobrze świecić. To będziemy dzisiaj, kochani, testować wieczorem, jak będę robił vloga dla Was, jak to świeci. Także za dużo pokazać nie ma co. To są pierwsze wrażenia. To jest aluminium, nie plastik. Także mam nadzieję, że będzie służyło długo. Stabilnie stoi. No selfie stick jak selfie stick, proszę bardzo. Pilocik jest znowu fajny, mały brzęczyk. Będzie robił robo- <laughs> będzie robił robotę. No, później będziemy testować. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do później. Witam, witam serdecznie popołudniową porą. <coughs> Troszeczkę jest chłodno. Musiałem się znowu ubrać. Tak się nacieszyłem ostatnio, że w podkoszulku sobie siedziałem dosłownie w tym samym miejscu, tylko kamera była odwrócona tak i ja na stołeczku sobie siedziałem przy stoliku.
Ja w tej chwili, widzicie, muszę się ubierać, bo jest, no jest, jest jak jest. Tego selfie sticka teraz próbuję, nowego. No nie jest najgorszy, powiem wam, stabilizacja jest dobra, ja tam dałem wcześniej specjalnie numer seryjny, to sobie o, ktoś może, jak będzie zainteresowany akurat tym modelem, to sobie może zrobić klatkę stop, odpisać, poszukać w internecie. To nie jest trudne i znajdzie bez problemu. Cena też nie jest zbyt wygórowana, wiecie. Są takie po, po piętnaście, po, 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 po dwie dychy można nawet kupić, ale to od razu wam mówię, że lepiej już dać tam sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych niż, niż tam, wiecie, później za tydzień przeklinać, że żeście wyrzucili dwie dychy w błoto. No dosyć stabilny jest, dosyć fajnie się nagrywa, można nawet iść i, i nawet, nawet fajnie tak się o, go trzyma. Troszeczkę jest inny w budowie i tutaj, gdzie się uruchamia, wiecie, gdzie się montuje telefon, znaczy, i uruchamia się tą dźwignię, żeby można było poruszać, to mnie się te ząbki urywały, które trzymały telefon. No niestety, wiadomo, mógłbym przykleić kropelką, ale co mi z takiego selfie sticka? Wiecie, jak to jest. No, kropelką przykleję, a, a zaraz się to urwie, bo to jest ruchome i naciągamy sprężynę, montujemy tam telefon, zaraz by pękło, także... Bluetooth działa, co prawda, ten przycisk tutaj też u mnie nawet fajnie działa i widzę, że jest nawet większy zasięg, bo dziesięć metrów. Także jestem zadowolony. No i zupełnie inaczej się nagrywa, wiadomo, na selfie sticku niż, niż z rąsi. No, pogoda jest jaka jest. Dzisiaj troszeczkę zajęć było, było troszeczkę i, i różnych zmartwień, różnych myśli, wiecie, jak wszędzie, no kurczę. Nie da się tego uniknąć, ale wszystko się wyprostowało, wszystko się wyjaśniło. Poradziłem sobie i, i, i wam tego też życzę, żebyście rozwiązywali takie sprawy dnia codziennego na waszą korzyść, żeby nie spieszyć się, nie nerwowo. Ja sam się denerwuję czasami, jak mam coś zrobić, a nie wiem dokładnie, nie znam tej tematyki i jakieś urządzenie, czy coś w tym stylu, czy coś w domu, to troszeczkę się denerwuję. Ale później sobie przypominam swoje własne słowa, że spokojnie, bez nerwów, z humorkiem, uśmiechnąć się, powiedzieć, damy radę i, i robimy, próbujemy. Bo najgorzej jest się tak, wiecie, nakręcić negatywnie, nerwy nas biorą, emocje biorą górę i wtedy nawet najprostszych rzeczy można nie załatwić sobie, nie zrobić czegoś w domu, czy na mieście, czy w urzędzie, także spokojnie, po prostu na spokojnie opanować, da się wyćwiczyć. No. I znam ludzi bardzo nerwowych, którzy też pracowali nad sobą i jednak, jednak wiecie, dali radę po prostu. No. A nie wiem, czy nie będzie padać. Więc niebo, niebo złapie? Złapie. Zobaczcie, jakie u mnie chmurzyska idą.
Także dzisiaj chyba nigdzie nie wyjdę. Ten, co wam pokazywałem, tą, tą miejscówkę moją, to jest upatrzona moja miejscóweczka już od jakiegoś czasu, wtedy się udało. No i jak będzie ciepło, to wiecie, jakiś stołeczek sobie wezmę ze sobą, bo tam na razie nie ma gdzie usiąść. Pewno może kiedyś będzie jakaś ławeczka, tylko tam u góry, co pokazywałem ten krajobraz, a, a tam niżej, no to wiadomo, są ławeczki. Ale tam niżej na razie się, wiecie, nie odważę <laughs> schodzić, bo to jest jednak, jak widzieliście, stromo i ta skarpa jest taka mocno w dół. Ja się trochę boję o kulach schodzić, boję się, że znowu nogę uszkodzę, wiecie, tą nogę, co wtedy zwichnąłem, no to do, do dnia dzisiejszego mnie trzyma i, i nie wiem, kiedy mi się to zagoi. Pewno się zagoi, bo w końcu to, ten proces gojenia jakiś u mnie jest, ale ze względu na różne choroby, które mam w sobie, no to wiadomo, u mnie się goi ciężko, zwykłe, wiecie, jak się zatnę przy goleniu, a co dopiero. Także muszę bardzo, bardzo na siebie uważać. Ale tam na pewno pójdę, bo widzę, że wam się też podobało w komentarzach, że fajna miejscówka. No i mnie się też bardzo podobało. Fajnie się w ogóle tam czułem. A dzisiaj pewno jeszcze coś będę nagrywał wieczorem. Polecajki będę dalej robił, bo widzę, że dużo z was też jest takimi kinomanami, jak i ja. No to, no to jak was to mm, cieszy, jak wam się to podoba, to takie polecajki, jak coś znajdę. Dziękuję wam również za polecajki, bo mi się bardzo podobały te polecajki. Niektóre będę sobie sprawdzał, będę oglądał dzisiaj, no ten The Crown chcę oglądnąć do końca. No i z niecierpliwością będę czekał na, na kolejne odcinki Outlandera. No, kto nie zna, niech spróbuje, bo coś nieprawdopodobnego. Po prostu ten serial mnie tak wciągnął, że nie mogę się doczekać. Ponoć w to lato przewidują, ale czy będzie, to nie wiem. Także ja tylko mówię to, co powtarzam to, co słyszałem i co wyczytałem. Że być może będą kolejne dwa sezony i te sezony będą ostatnimi sezonami. Ale, ale czekam z niecierpliwością, bo, bo film jest naprawdę super i od samego początku właśnie mi się, właściwie mi się podobał. Dam troszeczkę takiego, albo nie, nie będę wam zdradzał, nie. Nie będę spoilerował, kto chce, niech sobie oglądnie. A jak skończę oglądać o Królowej, no to być może jak czegoś innego poszukam. Jedynie co mnie denerwuje na Netflixie, to to, że no, biblioteka na korzyść, wiadomo, oglądającego, bo jest, kurczę, e, ogromna. Chyba, chyba z tych platformówek to chyba tylko Netflix ma taką dużą bibliotekę. Mm, tylko że jest tego tak dużo, że zanim cokolwiek znajdę, <laughs> ojejku, to czasami już mam dosyć oglądania. Dlatego jak już tak pod wieczór idzie i jestem, czuję, że jestem zmęczony, no to godzinę wcześniej już zaczynam szukać. <laughs> Wiem, że to śmiesznie brzmi, ale no jest tego tak dużo, że wiecie.
Ale mimo wszystko polecam. Polecam, chyba że ktoś lubi poczytać książkę, no to, no to wiadomo, że co innego. Także obiadzik zjedzony, co miałem zrobić, to, to zrobiłem. Może jeszcze wieczorem ponagrywam, bo wiecie, chciałbym tutaj, mam lampę ledową. No teraz nie będę testował, bo jej nie będzie w ogóle widać, ale lampa LEDowa jest i, i myślę, że, że się sprawi. Niestety jest tylko dwustopniowa. Raz i dwa będziemy włączać. W tamtym, w tamtym włączałem trzy razy, tak? Trzy razy, trzy razy. No, no to, no to tam były trzy, trzystopniowa i dosyć mocna była. Zobaczymy, jak będzie się sprawowała ta lampa, ale to dopiero wieczorem wyjdę, ponagrywam coś. Ogólnie budowa, wiecie, takie moje pierwsze wrażenia, bo ja recenzji nie umiem robić. Budowa jest dosyć solidna, jest stabilny, jeśli, jeśli się postawi na stole, tak jak widzieliście, to jest dosyć stabilny. Reszta, no to plastik, ta główna prowadnica, no to, no to jest metalowa, no to, no to myślę, że, że przetrwa, mimo że ja tam, wiecie, pilnuję sprzętu, bo przepraszam bardzo, w tamtym mi służył przecież rok, a nawet chyba dłużej niż rok troszeczkę. No i w końcu się zepsuł, urwało się to, mówię, tu ta dźwignia i... A tutaj mam nadzieję, że mi posłuży dłużej, bo troszeczkę inna konstrukcja jest. Tylko jest za krótki ten wysięgnik, tak żeby pisało dziewięćdziesiąt siedem centymetrów. No myślę, że to jest chyba ze wszystkim tutaj liczone dziewięćdziesiąt siedem centymetrów, bo, bo na taką wysokość to on się na pewno, jak teraz mu się przyglądam, to się na pewno nie zalicza, jeśli chodzi o, o samą tą metalową rureczkę. Tutaj nie ma dziewięćdziesięciu siedmiu centymetrów. Ale ogólnie nie narzekam, zadowolony jestem. Zobaczymy, jak będzie za tydzień, za dwa, bo na razie dopiero odpakowałem to, wiecie. To chyba każdy byłby wtedy zadowolony. Zobaczymy, jak się będzie sprawował, jak będę go użytkował, a, a ja użytkuję no codziennie, bo zawsze coś się nagra, wiecie. Nie zawsze mam... Uuu, tam jakiś zakłócał, będę się darował. Nie zawsze mam, wiecie, czas, żeby nagrywać, no ale jak, jak mam tylko czas, to zawsze na selfie sticku, bo jest dużo, dużo wygodniej. Dobra, kochani, będę się z wami żegnał. Idę odpocząć troszeczkę, bo jestem już zmęczony. Do zobaczenia, do później będziemy wieczorem testować lampę ledową. Zobaczymy, czy będę zadowolony, czy nie. Wygląda na dużą, zobaczymy, jak będzie świeciła. Do zobaczenia wieczorem. Cześć, trzymajcie się. Dobrego odpoczynku.
Jeszcze troszeczkę pokażemy słoneczka. Wyszło jednak. Widzicie, jaka pogoda zmienna? No i witam wieczorową porą. Nic nie widać, ale zaraz coś będzie widać. I raz, i dwa. Dwustopniowa. Zobaczymy, jakie to wszystko, kochani, ponagrywa. No zmęczenie trochę daje się we znaki mnie dzisiaj, ale wytrzymamy, wytrzymamy. Nagrywa się fajnie, przeglądnąłem go, pochodziłem trochę z tym selfie stickiem, więc już co nieco takie pierwsze wrażenia mogę wam powiedzieć. Yy, jedyny minus jaki jest, bo selfie stick przeważnie wszystkie są takie same. Jedyny minus jest taki, że trzeba po prostu tego pilota niestety yy, rozkręcać. Jest to niezbyt yy, komfortowa sytuacja, dlatego że tam są takie malutkie otworki i to trzeba tak mocno ciągnąć, można zepsuć łatwo, zerwać te ząbki i dostać się po prostu do baterii. Jest, jest zwykła bateryjka taka, mała bateryjka. Szkoda, bo w tamtym przyzwyczaiłem się, że nie musiałem nic grzebać. Po prostu podłączałem na U S B, no i, i się ładowało. Teraz sobie podładowałem tą y, lampę L E D ową, bo chciałem zobaczyć, jak ona będzie świecić, jak ona będzie mnie oświetlać i ewentualnie coś tam kawałek z tyłu. Myślę, że będzie oświetlało dobrze, że będzie mnie widać. I to tyle, co mogę o nim, o nim powiedzieć. Mam nadzieję, że mi będzie służył jak najdłużej, żeby znowu nie zmieniać. No jak na razie to tylko takie moje doczepianie się na siłę właściwie, bo, bo to żaden problem otworzyć klapkę od tego pilocika, tylko mówię, trzeba mocno podważyć, a to może być, może być spowodować jakąś, jakieś uszkodzenia, no ale to tak ogólnie nie mam znowu jakichś takich zastrzeżeń. Ktoś może sobie zobaczyć, nie jest drogi, naprawdę, ta, ta, tanio sprzęt kosztuje i a warto nagrywać z selfie sticka, bo jest o wiele lepiej pod wieloma względami, także i, i kąt za nami jest szerszy i nasza buzia nie jest na całym ekranie. No i ręka tak oczywiście nie boli, wiadomo. Tak jak wam mówiłem, wyjdę wieczorem, popatrzę w gwiazdy, nie ma gwiazd, jest pochmurno, nic nie widać. Więc sobie tutaj pogadamy, kochani, co do filmów. Chciałbym wam jeszcze polecić taką moją polecajkę filmową, tylko tym razem nie na Netflixie, nie znalazłem tego filmu, Belfer. Jeśli ktoś oglądał, to wie, o czym mówię. Naprawdę polski film.
Maciej Stuhr tam gra główną rolę. E, świetnie gra, lubię tego aktora. E, zresztą chyba rocznikowo jesteśmy rówieśnikami. Świetnie gra, bardzo mi się podoba. Pierwszy sezon już zaliczyłem, tak mnie wciągnęło, że zaliczyłem pierwszy sezon. Mam nadzieję, że i, i drugi będzie bardzo fajny, bo właśnie w tej chwili zaczynałem oglądać drugi sezon, tylko wyłączyłem, żeby, żeby wiecie, coś dla was, dla was ponagrywać, tak jak obiecałem. A że robi się już późno, no to i zmęczenie większe, więc sobie myślę, a to ponagrywam troszeczkę co nieco, powiem i o tym selfie sticku chciałem powiedzieć. Także sobie można, yy, można sobie yy, znaleźć łatwo w sieci ten model, jak ktoś potrzebuje nagle już, a, a nie chce wydawać nie wiadomo ile pieniędzy, bo wiecie, właściwie to te selfie sticki działają yy, wszystkie tak samo, wszystkie są takie same, różnią się tylko tym, że na przykład, o, tak jak tutaj yy, ta prowadnica u góry, yy, yy, która wyciąga nam telefon, no to, no to na przykład yy, czasami jest to plastikowe, tutaj jest metalowe, no to myślę, że będzie, że będzie dłużej służyć, nie rzucam nim, nie, nie wiadomo co robię. I nie uważam, że większych pieniędzy jak, jak osiemdziesiąt siedemdziesiąt złotych to się właściwie nie opłaca, bo, bo jak się przeglądnie naprawdę, czy, czy na YouTube są fachowe recenzje, bo ja recenzje absolutnie nie umiem, nie umiem robić. I oglądnie się te droższe, a, a te tutaj dla mnie osobiście nie widzę znowu aż takiej różnicy, żeby, żeby to wymagało dopłaty kolejnych stu złotych, bo widziałem selfie sticki za dwieście złotych. Tutaj się sprawuje w sam raz. Wiadomo, że jak kupimy jakiś tam taki najtańszy kijek, no to, no to tylko będzie kijek do telefonu, nie będzie innych możliwości takich jak, jak, jak Bluetooth właśnie, czy, czy lampa LEDowa. A wiecie, powiem wam, że ta lampa LEDowa robi robotę, bo tamtego co miałem, no to pra-, ponad rok, ponad rok miałem mm, i wszędzie można było nim nagrywać. Tylko tutaj jest minus jeszcze taki, że jest dwustopniowe natężenie światła lampy LEDowej. Tam miałem trzystopniowy, ale podejrzewam, że i też będzie fajnie oświetlało, bo jak tutaj dam na tuję, to proszę, oświetla, ja wszystko widzę. Nie wiem, jak to kamera widzi. Ja widzę wszystko, co jest za tujami i tuje widzę. No a jak, jak siebie będę nagrywał, no to, no to się okaże. A co do filmów, no to, no to siądźcie i poszukajcie sobie coś fajnego. Jeśli ktoś zna jakiś bardzo fajny serial, to czekam, e, czekam na wasze komentarze, bo teraz chętnie wysłuchałbym waszych propozycji, bo ja kinomanem jestem, lubię oglądać dobre seriale, no ale tak jak mówię, po tym Outlanderze to jest ciężko mi teraz tą pustkę wypełnić i nie ma tak dobrego serialu na razie. Ten Belfer jest też bardzo fajny, no ale to trochę, trochę już inne kino jest, ale też polecam. No nie jest to najnowszy film, ale, ale może ktoś nie oglądał, nie miał czasu, nie widział, to polecam, na pewno się nie będzie nudził i na pewno nie będzie narzekał. Polski bardzo dobry film.
A jutro kolejny dzionek, kolejne nagrywanie, wiecie, tak kompletuję sobie materiał, czasami z kilku dni, no bo wiadomo, nie ma czasu. Czasami dopada niemoc twórcza i, i jest ciężko z nagrywaniem. I tak wieczorem, to nie ukrywam, że wieczorem mi się dosyć ciężko nagrywa, bo wiecie, po całym dniu nieraz człowiek ma ciężki dzień, czy, czy w pracy, czy w domu, czy, czy gdziekolwiek indziej, jakieś zmartwienia, czy coś, to tak na wieczór mnie już spanko normalnie bierze, także szok. <laughs> Starzeję się chyba. No. A wam życzę no jak najbardziej udanego wieczoru. Po prostu to róbcie to, co lubicie najbardziej. Ja wam proponuję to, co ja lubię. Może jest też wśród nas jakiś kinoman, który też lubi dobre filmy, dobre seriale. To ten. Jak ktoś lubi poczytać książkę, no to sobie może i książkę poczytać. Także wszystko zależy od tego, co kto lubi. Ja lubię usiąść sobie, coś sobie tam przekąsić i po prostu oglądać sobie jakiś fajny serial. No. Teraz już na razie nie będę szukał, bo tak jak mówiłem wcześniej, to szukanie mnie, no czasami mnie irytuje to szukanie, bo <laughs> ponad godzinę przed, na przykład jak sobie mm, pomyślę, że o, dajmy na to o dwudziestej pierwszej będę coś tam oglądał, czy o dwudziestej, no to już trzeba godzinę wcześniej szukać, no, żeby cokolwiek znaleźć fajnego. Także tak to, tak to jest na Netflixie. A ten akurat Belfer, tak jak mówię, to nie na Netflixie, tylko na C D A. Można sobie wpisać, bezpośrednio znaleźć szybciutko i, i sobie pooglądać. Mam nadzieję, że Wam minął dzionek bardzo fajnie. Ja mam nadzieję, że jutro mi dzień minie również fajnie, że nie będę się tak czuł zmęczony, że będę się czuł fizycznie trochę lepiej, bo dzisiaj tak trochę, trochę kiepsko, ale też właściwie nie mam prawa narzekać, bo są ludzie, tak jak często to powtarzam, bardziej chorzy niż ja, którzy w ogóle z domów nie wychodzą. O Was też pamiętam, kochani. Wiem, że mnie oglądacie. Bardzo miło czasami w komentarzach piszecie, że po oglądnięciu mojego materiału lepiej się czujecie. To jest, nie wiem jak inni, ja zawsze to podkreślam, ja mówię za siebie, nie za innych twórców. No dla mnie nie suby, tylko takie komentarze są powodem do, do dumy po prostu, że komuś bezinteresownie pomogłem. Nawet mi tak na wyświetleniach nie zależy, jak, jak na takich komentarzach to jest po prostu dla mnie naprawdę duma, że, że komuś, komuś w czymś pomogłem, ktoś rano czeka na materiał. Tak jak powiedziałem, wywiązuję się z obietnicy.
Jak nie jutro, no to, no to pojutrze najpóźniej staram się już ten materiał obrobić. Nieraz, wiecie, jest ciężko, bo, bo nieraz się ma ciężki dzień i mm, trzeba kompletować materiał. To nie jest lekka praca i to właściwie można zaliczyć jako, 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 jako pracę w domu, czy, czy na ulicy, jak się nagrywa. Kto nie wierzy, proszę sobie mm, oprócz obowiązków domowych, służbowych mm, i oprócz różnych innych zmartwień stanąć przed kamerą, mm, ponagrywać coś, ściągnąć widza do siebie, ale najpierw trzeba ponagrywać, najpierw trzeba posklejać klatki, czasami trzeba poklatkowo to robić, czasami coś trzeba uciąć, czasami coś trzeba dograć. No, nie jest to takie łatwe, jakby się komuś wydawało. Kto nie wierzy, niech przymierzy. Czyli niech, niech spróbuje naszej pracy, takiej jak my robimy i, i, i z taką częstotliwością nagrywania. Chociaż ja tak często teraz nie nagrywam, ale, ale był czas, że ja nagrywałem dwa vlogi dziennie, żeby po prostu zaistnieć, żeby, żeby była oglądalność, no bo po to zakładamy kanał, żeby ktoś nas słuchał, żeby ktoś nas oglądał, żeby poznać fajnych ludzi, żeby było miło. No, ale na początku jest bardzo ciężko. Ja wrzucałem, pamiętam, że wrzucałem dwa vlogi dziennie. Przez osiem miesięcy nagrywania i myślałem, <laughs> że już, że już po prostu zlikwiduję kanał albo, albo po prostu nie będę nagrywał, bo się można szybko zniechęcić, wypalić po prostu. A to jest, jeszcze raz powtarzam, to jest ciężka praca. To, to nie jest tak, jak się komuś wydaje. Inaczej na to wszystko patrzy widz, inaczej dany twórca i to się troszeczkę różni, także ja na przykład nie oglądam dużo innych youtuberów, bo ja no nie dam rady tego robić, nie mam czasu. Ale nawet gdybym miał czas, to nie wiem, czy bym oglądał. Nie wiem. Mam dwie osoby, które oglądam, trzy, trzy osoby, a czwarta jest taka, że mało wrzuca materiału. Jak wrzuci, no to dopiero wtedy oglądam, ale tak notorycznie, żeby oglądać z taką częstotliwością, jak ja nagrywam, to tylko dwie osoby. Kiedyś oglądałem dużo więcej, dużo więcej materiałów. Patrzyłem, jak inni twórcy sobie z tym radzą, z różnymi innymi problemami. No, oglądałem więcej, teraz, teraz dużo mniej i to wam mówię, że, że inaczej to wszystko wygląda ze strony widza, a inaczej widz odbiera, nawet zasiada i patrzy, o, jest nowy materiał, oglądnie sobie, a inaczej robi to twórca. Po prostu jest taka różnica w tym właśnie spostrzeganiu, jeśli chodzi o materiały na YouTube. Dziękuję wam, że, że ze mną jesteście, że fajnie komentujecie, że niektóre osoby poszły i, i, i później wróciły, bo przejrzały na oczy, <clears throat> bo używają swojego umysłu, nie dadzą się zmanipulować. Pamiętajcie, nikomu się nie dajcie zmanipulować. Używajcie swoich umysłów, bo je macie. Ja dobrze wiem, że nie gadam do jakiejś bandy, wiecie, bezmózgiej formy życia, tylko gadam do ludzi, którzy, którzy mają swój umysł, swój rozum, potrafią myśleć samodzielnie, a nie żeby im ktoś podawał gotowe coś na tacy, oni nawet wniosków nie wyciągają, tylko, tylko klepią łapki bezmyślnie. I wiem, że tacy ludzie są. Dużo, bardzo dużo jest takich ludzi. Tak jak mówię, nie, da, nie dać się zmanipulować, używać swojego umysłu. Uważajcie również w sieci, w ogóle, nie tylko na YouTube, yy, tylko w ogóle w sieci zachowajcie dużą ostrożność, bo, bo są ludzie jacy są, zresztą sami widzicie, można po, poczytać, co inni sobą reprezentują, jaki jest język nienawiści, za byle co i, i od słowa do słowa i robi się wielkie nie wiadomo co. Także też się nie dajcie zmanipulować, też używajcie swoich umysłów, bo je macie. A ja Wam dziękuję za uwagę i uciekam, bo jestem już trochę zmęczony. I do zobaczenia do jutra. Jutro znowu będziemy coś nagrywać, później pracować, później znowu nagrywać i to tak w koło Macieju, ale, ale robię to póki co jeszcze z przyjemnością, mimo że czasami, tak jak mówię, no ta niemoc twórcza czasami dopada, czasami dopada, ale wiem, że jest garstka ludzi, którzy czekają na te vlogi. No i nieraz, wiecie, naprawdę nie jest mi do śmiechu, ale biorę kamerę, nagrywam, bo wiem, że, że jest ktoś tam po drugiej stronie, kto czeka, jest ktoś, kto nie może wychodzić z domu, a umilam mu czas moją rozmową, więc to mnie tak bardzo, bardzo, bardzo mocno motywuje. Nic mnie właściwie tak nie motywuje, żadne łapki w górę, żadne inne tego typu nagrody czy suby, jak, jak to, że, że jest tam stały widz, który do mnie napisze, że czeka, że wreszcie jest vlog, bo takie komentarze też dostaję. No jest i będzie jutro rano już, z samego rana będzie vlog. Do zobaczenia, kochani, do jutra. Dziękuję, że jesteście. Cześć. O, a pilocik gdzie jest? O, tu jest pilocik. Wypadł mi ten malutki pilocik, by mi wypadł.